Lokalna Organizacja Turystyczna Aglomeracji Wałbrzyskiej podsumowała tegoroczny Festiwal Smaków Aglomeracji Wałbrzyskiej. Projekt ten prężnie się rozwija, o czym świadczy rosnąca liczba uczestników, a także nowe formy uczestnictwa i angażowania młodzieży. Festiwal Smaków odbywał się od dwudziestego siódmego października do dwudziestego siódmego listopada. W tym czasie lokale gastronomiczne, które są członkami lotu, oferowały unikatowe propozycje w swoim menu. Potrawy lub napoje musiały nawiązywać do kuchni regionalnej.
W tym roku tak naprawdę mamy rekordową liczbę uczestników. Wzięło udział aż osiemnaście podmiotów gastronomicznych. Każdy z nich ma jakiś taki swój przepis, tylko indywidualny, charakterystyczny dla naszego regionu, swój własny sposób podania. I właśnie one nadsyłały do nas te, te swoje przepisy, my je opublikujemy i dzięki temu nie tylko każdy będzie mógł je poznać, powiązać z określoną gastronomią, będzie mógł wziąć udział w tej turystyce kulinarnej, która jest coraz bardziej popularna, jeździć po tych wszystkich gastronomiach i ich smakować, a oczywiście też będzie mógł je przyrządzić osobiście w domu.
Nowością w tym roku było czynne zaangażowanie młodzieży w festiwal poprzez warsztaty kulinarne organizowane u trzech członków lotu: restauracji Babinicz w Dworzysku, restauracji w Akwazdroju i restauracji hotelu Maria Antonina w Zagórzu Śląskim.
Inwestujemy tutaj w szkoły, które mają profil gastronomiczny i właśnie dla nich, dla uczniów tych szkół, te nasze obiekty gastronomiczne prowadziły zajęcia, warsztaty i pokazywały, jak robić te przepisy, zdradzały swoje tajemne sekrety. No, my też inwestujemy w ten sposób w tą kadrę gastronomiczną. Chcemy, żeby na naszych ziemiach było wielu wybitnych kucharzy, wielu wybitnych cukierników i ten program, ta, ta konferencja, ten festiwal wspiera to.
Mniej więcej połowa ze zrzeszonych w lot gastronomii wzięła udział w festiwalu. Ci, którzy podjęli to wyzwanie, są zadowoleni z przebiegu akcji i jej skutków.
Przede wszystkim kompleks Dworzysko chce się coraz mocniej otwierać na rodziny z dziećmi, na wszystkich tak naprawdę. I tutaj ten element edukacyjny w postaci warsztatów kulinarnych dla młodzieży pokazał, że, że możemy te warsztaty organizować również dla innych. Mamy kolejne, kolejne zapytania o takie, o, o takie warsztaty, mamy kolejne grupy i chcemy edukować również poprzez tą część kulinarną młode pokolenia.
Docelowo lot chciałby zaangażować wszystkich swoich członków do udziału w kolejnych edycjach. Jak zamierzają przekonać tych niezdecydowanych?
Przede wszystkim będziemy promować, będziemy promować coraz mocniej. Już teraz w tym wydarzeniu był influencer kulinarny, który wziął udział, który był w każdej z tych, z tych gastronomii, które wziął udział w tym wydarzeniu, zrobił relację z tego wydarzenia. Tak jak mówię, powstała też broszura, gdzie będą przepisy i te przepisy będą przypisane do określonej gastronomii, więc każdy turysta, który ją otrzyma, będzie wiedział, gdzie szukać tego lokalnego produktu i będzie wiedział, z czym wiązać taką daną kuchnię. Tak więc będziemy przede wszystkim pokazywać, że dołączając do nas, my będziemy was promować Będziemy wykorzystywać zarówno zasięgi Zamku Książ, jak i tych wszystkich członków lotu, a jest tych, a jest tych podmiotów już pięćdziesiąt.
Rozwijając swój projekt, LOT zamierza wpisać się w trend tak zwanej turystyki kulinarnej, który zyskuje popularność na całym świecie. Turyści, zwiedzając dane regiony, chcą poznawać nie tylko zabytki, ale także próbować lokalnych potraw. Zadaniem lotu jest sprawić, by turysta zapamiętał region wszystkimi zmysłami, a w przyszłości wrócił tu po więcej doznań.